Jesteśmy, rozgość się. Witamy w domu. Czuj się jak u siebie, pomogę ci.
Tak, tak, rozgość się, pomogę ci. U was tu nie da się zrelaksować. Nie to co w mojej wiosce. Przed wejściem prawie się potknęłam o kurz. Dranie wywieźli staruszkę do kolonii karnej. Moje krowy skurczą się dwukrotnie, bez mojej miłości, nawet trzykrotnie.
Mamo, znowu zapomniałaś? Sama mnie prosiłaś o remont swojego domu. A póki remont, możesz zobaczyć się z wnukami.
Z wnukami? Że co? Jeszcze trzymacie tu dzieci? Okropne.
Babcia?
Cześć, babciu.
O, wnuki się cieszą, że cię widzą. No idź, daj im prezenty, a ja skoczę po ciasto i zaraz wracam.
Dobrze. To jest dla ciebie, dziewczynko. Jestem Kasia. Aha, Basia. A to dla ciebie, blondynie. Fu, co to jest? Nawóz. Dzięki niemu rośliny w ogrodzie rosną jak szalone. A mi po co to? Nic ty nie wiesz. Dziewczyny na wioskach nakładają to na głowę. Włosy im rosną jak u tego mm, Hagrida. Takie gęste.
Nawet mi się poszczęściło. Co to jest, babciu? Skarpety czy rękawiczki? Oj, ręce mi płoną. A, a, a!
Chyba coś pomieszałam i wsadziłam tam trochę papryczek chili, żeby dać prezent sąsiadce.
Moje ręce!
Tak właśnie nakładamy krem, aby nie dopuścić do powstawania zmarszczek. Co? Jakich zmarszczek? Basia, ile masz lat? Kasia. Nieważne. Coś tam się dzieje w kuchni. Chyba pożar. Jaki pożar? Jak to możliwe? Strasznie zamarzałam, rozgrzałam kominek, ale z jakiegoś powodu dym nigdzie nie ucieka. Nie mamy kominka, babciu! Rozpaliła się ogień w piekarniku! Ależ tu wszyscy nerwowi, mieszczuchy. O, a to co? A, wiem, wiem, jestem w telewizji, tak? Aha, a co to za komentarze? Babciu, dawaj czadu? Tak, tak, mój drogi. Babcia już dawała czadu jak mogła.
Nie mogę oddychać!
Słyszycie to?
<laughs> Nie da się tu oddychać!
Co tam piszecie?
Wszystko jest w sadzy!
Babciu, powiem ci coś ciekawego. Zresztą, słuchajcie, zamiast smarować się jakimiś pierdołami, powinnyście iść do stodoły. Jest tam tyle nawozu dla waszej urody. Najważniejsze to delikatnie wejść pod krowę. Jest tam wiele pożytecznych substancji. Gwarantuję wam, że twarz będzie gładka jak krowie wymię.
No w końcu rodzice wrócili.
No co tak stoisz, Ross? Nie przyszłam tu dziś jako nauczyciel.
E, tylko, że my nie oczekujemy dziś gości, a sama nas pani uczyła, że nieproszony gość jest gorszy jak zaraza.
Ross, przestań! Nie jestem dziś gościem.
A kim?
Inspektorem do spraw nieletnich. Uwielbiam straszyć rodziców opowieściami o ich wrednych dzieciach.
E, ale rodziców nie ma pani Johnson, więc niech pani wróci później, jak już wrócą. W następnym tygodniu, a najlepiej roku.
O Boże, a to kto? Wasza matka się starzeje? Nie rozumiem, to wasza matka czy jakaś kobieta żebrze o jałmużnę? Co? A, a, a ty kto? Co ty sobie wyobrażasz? Skąd się... Ross, kto to jest?
To nasza babcia. Babciu, poznaj naszą nauczycielkę, panią Johnson.
Fu! Widzę, że w tym mieście dzieje się naprawdę źle. Zatrudniają byle kogo na nauczyciela. No i o co chodzi z tą ścierką zamiast włosów? Fu! Wiesz co, Ross? Tacy krewni nie prowadzą do niczego dobrego. Miłego dnia. Pójdę do Złocickich. Uleczą moje rany. Dlaczego się nie otwiera? No już, dawaj!
Pani Johnson, coś jest nie tak z tymi drzwiami. Niech pani poczeka. Moi rodzice zaraz wrócą.
Aha, a ja nałożę ci na włosy balsam. Prosto spod mojej krowy. Hm.
Kasia!
Aaaa! Coś ciebie za hamidło, na pewno jesteś nauczycielką? I kto to mówi?
Halo, mama, tata, gdzie jesteście?
Próbujemy otworzyć zamek, zaciął się. Pośpieszcie się, od tych krzyków dzwoni mi w uszach. To i tak nie najgorsze. A co jest gorsze?
A co jest gorsze? Babcia zostawiła tabletki na pamięć w samochodzie.
Ej, a ty co? Czego chcesz ode mnie? A, to wy! Porywacze! Dziwaki! Porywacze! Cii.
Tam jest w twoim pokoju.
O nie! Nie, nie, nie! Hmm, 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 mm, mm.
O, moja skarpetka. Pół roku nie mogłem jej znaleźć.
Pomocy! Cicho, pani Johnson. Pomoc jest w drodze. Co się dzieje? To wasza sprawka? Policja już po was jedzie!
Jesteśmy aż tak sprytni?
No tak. Nasza babcia ma zaniki pamięci i zapomniała wziąć tabletek.
Wkrótce rodzice naprawią drzwi i nas uratują.
Tak, nie tak sobie wyobrażałam zajęcia pozalekcyjne. Skoro tak wyszło, przynieście zeszyty.
Co?
Co? Co, co? Nie będziemy przecież tak siedzieć. Spędzimy czas z pożytkiem. Uff. Hurra.
Tak. Nie spieszmy się. Porozmawiajmy.
Ja ci zaraz coś powiem, porywaczu. No chodź, zmierz się ze mną.
Zaprosiłem cię w odwiedziny. Remontujemy twój dom.
I dlaczego remontujecie go beze mnie, co? Chodź tu.
Tato, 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 chodź tu szybko. Uff, o, dzień dobry, pani Johnson.
Jak widzę, cała wasza rodzina jest inna.
A, nie, to nie dla mnie. To babci. Musimy w nią je wcisnąć.
Zaraz zobaczysz, co ja w ciebie wepchnę.
Może powpychamy jej tabletki do tortu.
Stop, kto idzie? Biała flaga, biała flaga, widzisz?
Przepraszamy panią, że panią porwaliśmy. My po prostu zawsze chcieliśmy mieć babcię. Aha, ja też.
To może uczcijmy to herbatą i ciastem?
I może odwieziemy cię na wioskę? Ha?
No nie wiem. Jeśli ta wariatka pojedzie też z nami. Taka nerwowa, że aż śmieszna. A wy co tak się gapicie? Są chorzy, wiesz, inni. O wy, źli porywacze! Chcieliście otruć staruszkę!
Nie, babciu, zobacz, jem.
Mmm. A ten oprawca to co, jest na diecie? Chyba wezmę L cztery i wyjadę na wakacje. Mmm. Mmm.
Mm.
Jak na razie żyjecie.
A wy co siedzicie tacy spięci? Co z wami, wnuczki? Uff. Słuchajcie, właśnie przypomniała mi się zabawna historia z mojej młodości. Czekaj, babciu, mi też coś się przypomniało. Nie powinniśmy wkładać tabletek do tortu. Teraz każdemu coś się przypomni z kiedyś. Obiecałeś przed ślubem zabrać mnie do wszystkich krajów. Ros, właśnie mi się przypomniało, że pół roku temu wzywałam twojego ojca. Dostałeś pięć jedynek w ciągu jednego dnia.
Pamiętam, miałem cię ukarać.
Ros, zepsułeś moją lalkę i obiecałeś mi kupić nową.
Mamo, pozwoliłaś mi wychodzić aż do jedenastej.
Obiecałeś, że mi kupisz futro, mieszkanie, buty i czapkę z norek.